Istnieje wiele powodów, dla których to, co jest pozornie ostatnim tchnieniem, jest tylko pierwszym etapem procesu, który nie zawsze kończy się śmiercią. W Polsce dziewięćdziesięciojednoletnia kobieta zszokowała swoją rodzinę i ogół społeczeństwa, budząc się w kostnicy po tym, jak została schłodzona i uznana za zmarłą. Pomimo jedenastu godzin przechowywania w chłodni, Janina Kołkiewicz żyje i ma się dobrze po tym, jak personel kostnicy wykrył ruchy w jej torbie na zwłoki. Takie sytuacje są rzadkie, ale niestety się zdarzają. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. W styczniu dwa tysiące czternastego roku dwudziestoczteroletni mężczyzna z Kenii, Paul Mutora, został uznany za zmarłego po połknięciu środka owadobójczego. piętnaście godzin później obudził się w kostnicy, powodując, że personel rzucał się po piętrach, krzycząc. W marcu dwa tysiące czternastego roku Walter Williams, siedemdziesięcioośmioletni mężczyzna, został znaleziony żywy w kostnicy. Kopał w torbę na zwłoki w domu pogrzebowym w Mississippi. Odkrycie nastąpiło, gdy personel przygotowywał się do balsamowania jego ciała, więc po prostu oszczędzono mu makabrycznego losu rozcięcia tętnicy i zastąpienia jego krwi formaldehydem. Williams został uznany za zmarłego, ponieważ nie miał pulsu, ale zaledwie kilka godzin później zaczął kopać w pokoju do balsamowania, co spowodowało, że personel natychmiast wezwał karetkę. Jak to możliwe? Każda sytuacja jest bardzo indywidualna. W przypadku Mutory sądzono, że atropina, którą podał mu personel medyczny w celu przeciwdziałania insektycydowi, mogła sprawić, że wyglądał na martwego. Spowalnia ona tętno. Z kolei śmierć Williamsa orzekł Dexter Howard, urzędnik, który nie miał wykształcenia medycznego. W wielu stanach wykształcenie takie jest obowiązkowe. Koronerowie brytyjscy mogą również mieć wykształcenie medyczne lub prawnicze, z tą różnicą, że nie mają uprawnień do orzekania o śmierci. Jest to pozostawione przeszkolonemu personelowi medycznemu. Okazuje się, że nie bez powodu.
Nawet w środowisku medycznym toczy się debata na temat tego, co tak naprawdę stanowi śmierć. W tej chwili jest ona postrzegana nie jako pojedyncze wydarzenie, a bardziej jako proces. Wiąże się to z ustaniem kilku różnych mechanizmów, nie tylko jednego, dlatego mogą istnieć argumenty etyczne wokół śmierci pnia mózgu, kiedy osoba w rzeczywistości nie żyje, ale jej tkanki mogą być sztucznie utrzymywane przy życiu. Kiedy serce z jakiegokolwiek powodu przestaje bić, tkanki, które obsługuje, są pozbawione zarówno tlenu, jak i glukozy. Są więc narażone na gromadzenie się toksycznych produktów przemiany materii. To stopniowo zabija komórki. Kiedy umiera wystarczająca liczba z nich, dochodzi do niewydolności narządów i mówi się, że ciało jako całość jest martwe. Delikatne komórki mózgu są szczególnie podatne na niedobór tlenu i zwykle zaczynają obumierać w ciągu około czterech do sześciu minut. Jednak obniżenie temperatury może znacznie wydłużyć ten okres. Zimno zmniejsza zapotrzebowanie komórek na tlen i glukozę. Komórki przechodzą w stan hibernacji. Istnieje wiele przykładów tego zachowania i powrotu do zdrowia. Od ludzi tonących w lodowatej wodzie do duszących się pod lawiną lub po prostu tracących przytomność i mających hipotermię. Co ciekawe, komórki skóry mogą pozostać żywe przez dwadzieścia cztery godziny po zatrzymaniu akcji serca. Teraz staje się jasne, jak nieszczęsna Polka była w stanie obudzić się po jedenastu godzinach w hibernacji bez poważnych obrażeń fizycznych i jedynie z ochotą na gorącą herbatę i naleśniki. Faktem jest, że Janina Kołkiewicz nie jest współczesnym Łazarzem, który wrócił z martwych, jak krzyczały niektóre nagłówki gazet. Po prostu nie umarła. Prawdopodobnie miała bardzo słaby puls i była nieprzytomna z powodu innej dolegliwości. Niektórzy ludzie cierpią na stan zwany katalepsją. Jest to zaburzenie nerwowe, które replikuje sztywność pośmiertną mięśni, spowalnia oddychanie i zmniejsza wrażliwość na ból. Oznacza to, że makabryczne, archaiczne testy na śmierć, takie jak wsuwanie igieł pod paznokcie i nacinanie nozdrzy, mogą nie działać na pacjenta z katalepsją. O tym stanie obszernie pisał Edgar Allan Poe, sławny pisarz, przerażony przedwczesnym pochowaniem. W dziewiętnastym wieku strach ten był dla wielu bardzo realny. Tak więc ludzie mogą zostać omyłkowo uznani za zmarłych, ale jest to rzeczywiście bardzo rzadkie. Nasze zaawansowane testy medyczne i sprzęt zapewniają, że tak się nie dzieje. I jak pokazują powyższe przypadki, ci pechowi ludzie i tak zwykle budzą się w kostnicach i z pewnością nie osiągają etapu, na którym zostaliby pochowani żywcem. Ale z drugiej strony, gdyby zostali, nie wiedzielibyśmy o tych nieszczęsnych ludziach, prawda?